Siemanko! Dzisiaj chciałbym wam pokazać mój pierwszy odcinek Let's Play Minecraft. No to zaczynamy. Ja potrzebuję dużo drewna do domu. Teraz jestem akurat w dżungli. I mam trochę modów, jakby co. Mam Too Many Items, przedstawię go wam teraz. No, zobaczcie. W Too Many Items można sobie zmienić tryb gry. Można zrobić, żeby padało. Żeby dzień gry można zmienić. Poziom trudności. I żeby wszystkie serduszka się naładowały i to jedzenie. I tu, zobaczcie, mogę na przykład sobie wziąć te rzeczy i jakby zrobiłem save and save 1, to wtedy tutaj by, zobaczcie, usunę to i zobaczcie, teraz wczyta mi się. I tak można sobie robić. Okej, jedziemy z tym koksem. Ja akurat nienawidzę takich dżunglowych biomów. I to Mo Creatures, mam takiego moda i jeszcze innego, to dodają tylko zwierzęta nowe. Na przykład tutaj ryby, płaszczki, muchy. Pierwszy odcinek będzie taki krótki dosyć. To tylko pokażę, co będę robił i tak. Ja zrobię aż do 22 odcinków. Może więcej, ale zobaczymy.
Teraz postaram się być cicho. I zobaczcie, mam takiego moda, zaraz wam go pokażę. Zobaczcie, jeśli zetnę jedno drewno toporem, to wtedy spadnie całe drewno. I zobaczcie, już mam jeden stack. Ten mod się nazywa Timber Mod. Ja jestem dopiero początkowym. Nie jestem profilem już w Minecraft. Jestem bardzo dobry, ale to mój pierwszy odcinek, więc się jeszcze denerwuję. I chciałbym, że pozdrowienia do mojego kuzyna, kuzynów i dla kolegów.
Muszę się jakoś wydostać z tego biomu dżunglowego, bo go nienawidzę. Jest, w końcu się stąd wydostałem. Zobaczcie, kaczkę dodaję nawet. Kaczkę mięso, mięso kaczki. Gdzie to jest? Zrobimy sobie rosół z kaczki. Nie. Ten odcinek będzie tylko działał 8 minut, więc siemka, okej, kończymy.